Raz, dwa, trzy, cztery. A gdzie piąty? Mm. <laughs> Moje brzuski. Słucham, słucham. Mhm. Hej, ciszka. Mhm.
Witajcie, mili goście na moim stryszku. Nie wiem, czy u Was też był taki piękny, majowy, długi weekend i było u Was też 30 stopni, to znaczy w piątek 10 stopni, w sobotę 10 stopni, w niedzielę 10 stopni, <laughs> czyli razem 30. No bo u nas tak to wyglądało i dalej jest zimno, podobno jutro ma być cieplej. Tutaj coś mi skacze ostrość. Z czym dzisiaj przychodzę? Słuchajcie, już dłuższy czas miałam na warsztacie takie pytanie pod filmem na temat chrztu, na które jeszcze nie zdążyłam odpowiedzieć. I tak zbierałam się, zbierałam moje przemyślenia, jakieś tam materiały i dzisiaj postanowiłam, że odpowiem na to pytanie. <clears throat> Może na początek przeczytam je. Bardzo piękne jest to, co Pani mówi, dziękuję, ale często mam problem też w argumentacji z niewierzącymi, którzy pytają, dlaczego ja mam płacić za coś, czego nie zrobiłem, nie zrobiłam. Czemu jestem odpowiedzialny za grzech tego Adama i Ewy? Dlaczego rodzę się już z jakąś skazą, jako niby niewinne i czyste dziecko, a już wtedy muszę za coś zapłacić i czemuś jestem winna? Jak wtedy to wytłumaczyć i jak rozmawiać? I tutaj widzę, że jakieś dwie osoby też <laughs> się podpisały pod tym pytaniem. I to pytanie też często się pojawia. I wiecie, ja też musiałam sobie to w głowie poukładać i dla tych, którzy są nowi na moim kanale, bo widzę, że jest coraz więcej nowych osób, nowych subskrypcji, to chcę się tak wytłumaczyć trochę, że po pierwsze ja nie jestem z wykształcenia teologiem, <laughs> tylko jestem teologiem amatorem, jednak przez wiele, wiele lat razem z mężem, zaraz po ślubie właściwie, bo poznaliśmy się w duszpasterstwie akademickim u Dominikanów w Gdańsku, od razu zaczęliśmy organizować jakieś takie grupy, które się samokształciły w temacie teologii. Głównie interesowaliśmy się Pismem Świętym, więc pochłonęliśmy <laughs> w ciągu naszego wspólnego życia wiele różnych komentarzy do Biblii, Właśnie prowadziliśmy też różne takie grupy modlitewne, grupy samokształceniowe. Założyliśmy dwie wspólnoty, takie charyzmatyczne. I też bardzo dużo nauczań, katechez przygotowywaliśmy we własnym zakresie, bo uważaliśmy, że to, co człowiek sam przerobi, co przygotuje też dla innych, to najpiękniej i najlepiej <laughs> zapada mu w pamięć i też wszyscy inni też z tego korzystają. Inni, czyli członkowie wspólnoty. Więc tak to u nas wyglądało i przez te wiele lat, no bo przetrwaliśmy we wspólnym pożyciu prawie 40 lat. Mój mąż nie żyje od roku, od ponad 2 lat, więc teraz ja kontynuuję też tą jego działkę, bo w pandemii zaczęliśmy nagrywać wspólnie dla wspólnoty, ponieważ nie można się było spotykać i tak to potem przerodziło się w dosyć takie regularne nagrywanie. Z mojej strony ja tak czułam, że mam to kontynuować. Później był jakiś odzew od osób, które oglądały moje filmy, także tak to się wszystko toczy. A też mój syn Mikołaj, który z kolei studiował teologię i wiadomo, że jak <laughs> dziecko coś studiuje, to rodzice też zawsze coś z tego korzystają. On ma też swój kanał na YouTubie Dobra Nowina i tam omawia też różne tematy, tak już dogłębnie, teologicznie, <laughs> prawie naukowo. Także takie są moje referencje, jeżeli chodzi o wypowiadanie się w kwestiach takich teologicznych. No i tutaj to pytanie o grzech pierworodny, to też ta moja odpowiedź to będą jakieś moje przemyślenia, jakieś tam notatki czy wspomnienia z różnych katechez, z różnych rekolekcji, ale głównie właśnie moje przemyślenia, które na kanwie <laughs> tego wszystkiego, co przeżyłam, co sama przemyślałam, jakie są moje refleksje i przede wszystkim uważam, że ten grzech pierworodny to jest, tak uważam, że jest to przypomnienie nam wszystkim, nam ludziom, że grzech człowieka nigdy nie jest czymś oderwanym od całego społeczeństwa, od rodziny, którą mamy, od osób bliskich, dalekich, czy nawet naszych jakichś potomków, prawda? To, że my dzisiaj grzeszymy i nawet grzeszymy gdzieś tam w samotności, wydaje nam się, że nikt tego nie widzi, nikt nie widzi naszych myśli, ale one mają oddziaływanie, one oddziałują zawsze społecznie. Każdy grzech ma wymiar społeczny i nawet aniołowie, którzy zgrzeszyli na samym początku, prawda, zbuntowali się, część aniołów się zbuntowała przeciwko Bogu, nie chcieli służyć Bogu. Byli tak zachwyceni tą swoją wspaniałością, że zbuntowali się, odeszli od Boga. Stali się demonami, prawda? I to też ma oddziaływanie na cały wszechświat, na wszystko, co istnieje, szczególnie na ludzi. To negatywne oddziaływanie tego grzechu, tego pierwszego grzechu właśnie, jeszcze przed grzechem pierworodnym, czyli odstępstwa części aniołów, ma wpływ, jest takim skażeniem świata. Z tego zrodził się właśnie grzech pierworodny, kiedy szatan skusił Ewę, zwiódł ją też do nieposłuszeństwa. I myślę, że właśnie to jest takie bardzo poważne ostrzeżenie i przypomnienie o tym, że wszystko, co robimy, co czynimy, co myślimy, ma wpływ na innych ludzi. Nie tylko na nas ma negatywny wpływ, ale też wpływ na ludzi, na środowisko, na całą ziemię. Także to tak uważam. I nawet jakieś złe myśli też mają wpływ na drugiego, który może nawet nie wie, że źle o nim myślimy. On też nic nie zawinił, załóżmy, przeciwko nam, bo jakaś zazdrość, załóżmy, nas niszczy w stosunku do tej osoby i ona o tym nie wie, ale jednak nasze odnoszenie się do tej osoby, jakieś nasze nie tylko myśli, ale potem działania, to wszystko ma wpływ nie tylko na nas, nie tylko nas niszczy, ale niszczy też tego drugiego człowieka, potem może jego rodzinę. Jeżeli dzieje się to na przykład w pracy, powstaje taki łańcuszek złego, że gdzieś tam mężczyzna, który w pracy jest źle traktowany przez swojego szefa, który mu zazdrości, no nie wiem, na przykład jakiegoś polotu, jakiejś inteligencji. Szef, który widzi, że jego podwładny zaczyna go przerastać <laughs> i ten szef zaczyna go źle traktować, potem ten mężczyzna wraca do domu i krzyczy na swoją żonę, bo sam jest zestresowany. Później żona krzyczy na dziecko, dziecko kopnie kota na końcu, prawda? I taki łańcuszek złego. Jakby już ten grzech pierworodny, nie nazwany, ale ten pierwszy grzech tego szefa, który coś, prawda, nie zapanował nad swoją zazdrością, nie błogosławił tego człowieka, który robi wspaniałe postępy w jego firmie, tylko wręcz właśnie z zazdrości zaczyna go gnębić, niszczyć, że ten grzech na końcu ma takie oddziaływanie, że gdzieś tam na końcu jeszcze kot ucierpi, prawda? Także to uważam, że to jest taki schemat tego, jak odstępstwo od Boga, czy odstępstwo od Jego prawa, od Jego nakazów, od Jego świętej woli, jak oddziałuje też społecznie. To, że tutaj osoba się zastanawia w komentarzu, dlaczego ona ma płacić za czyjś grzech, za czyjąś winę, to wiecie, to jest trochę tak, ja sobie to tak porównuję, że ludzie, załóżmy, otrzymują spadek jakiś po przodkach, dostają po nich czy jakiś dom, czy firmę i jeżeli chcą przyjąć ten spadek, to muszą go przyjąć z tak zwanym dobrodziejstwem inwentarza. Czyli jeżeli ta firma czy ten dom na przykład ma hipotekę, czy firma ma jakieś długi, to przejmując tą firmę musi też spłacić te długi, musi też spłacać dalej tą hipotekę. I tak samo jak ten człowiek nie zasłużył na te dobrodziejstwa, tak samo nie zasłużył na te długi, ale on to wszystko przyjmuje, ponieważ chce dalej żyć, chce kontynuować po przodkach jakieś dzieło. I tak samo jest z tym grzechem pierworodnym. My się rodzimy na tym świecie, otrzymujemy dobrodziejstwo samego życia, tego, że załóżmy nasi przodkowie jakoś przez swoje życie Przez to, że jakoś tam dobrze oddziaływali na swój organizm, że go szanowali, że odżywiali, <clears throat> nie popadali w jakieś nałogi. Dzięki temu my mamy jakieś dobre geny, prawda? Mamy ten start zapewniony, nie mówiąc o tym, że Bóg powołuje nas do życia, On nam błogosławi, ale też przychodzimy na świat, na ten świat, na świat, który też ma swoją historię, ma tych upadłych aniołów, jakby w tym swoim dobrodziejstwie <laughs> inwentarza, w cudzysłowie, tych upadłych aniołów, ale ma też dobrych aniołów, ma aniołów stróżów, którzy nas pilnują, którzy nam, wiecie, dobrze życzą, którzy przez jakąś intuicję potrafią nas ostrzec przed czymś złym, którzy nam pomagają na drodze naszego życia, ale są też właśnie ci źli aniołowie, te demony, przeciwko którym jednak też Pan Bóg daje nam broń do tego, żeby z nimi walczyć, żeby przed nimi uciekać, czy żeby oni uciekali przed nami, prawda? Mamy się im przeciwstawiać. W tym wszystkim, w całym tym dobrodziejstwie tego inwentarza uważam, że my się ćwiczymy, też się hartujemy. Możemy być wręcz współpracownikami Boga, jeżeli pełnimy Jego wolę. To i On też z nami współpracuje. Więc później myślę też ten grzech pierworodny, tak sobie to porównuję, że jest to takie wstrzyknięcie do naszego całego człowieczeństwa takiej szczepionki, jakiejś tam drobnej części tych wirusów takich duchowych, na które od samego początku my się musimy uodparniać, my musimy z nimi walczyć. Wiecie, nie jesteśmy jakąś taką amebą bezwolną i taką bardzo mdłą i właśnie słabą. Tylko przez to, że mamy tą szczepionkę, ten grzech taki po przodkach, zdajemy sobie sprawę i też Kościół nas uczy tego, <clears throat> że musimy właśnie go zmyć, musimy się namaścić Duchem Świętym. To czyni w nas chrzest. Także Pan Bóg nie zostawia nas z tym nieszczęściem, prawda, z tym dobrodziejstwem inwentarza, które jest na minusie, ale daje nam narzędzia, żeby z tym walczyć.
Tak więc Pan Bóg daje nam odpowiednie narzędzia do tego, żebyśmy mogli zwyciężyć, prawda? Żeby ten grzech po pierwsze wymazać przez chrzest święty, po drugie namaścić się Duchem Świętym. I to już chyba mówiłam w jakimś filmie, ale myślę, że tutaj też to pasuje świetnie, że to namaszczenie Duchem Świętym to jest tak jak ci pierwotni wojownicy, którzy gdzieś tam jako gladiatorzy walczyli na arenach. <clears throat> Oni przed walką się namaszczali olejami po to, żeby być takimi nieuchwytnymi dla wroga, żeby ten zapaśnik, który będzie z nimi walczył, żeby nie mógł ich złapać, żeby oni mogli się wyślizgnąć temu nieprzyjacielowi. I to samo dzieje się właśnie z Duchem Świętym, który nas namaszcza, żebyśmy mogli walczyć z nieprzyjacielem, żebyśmy byli tacy nieuchwytni, właśnie jako takie Boże narzędzie do walki ze złym duchem. Więc ja tu sobie zapisałam jeszcze, <clears throat> że Pan Bóg daje nam Kościół, który pomaga nam w tej drodze do Królestwa Niebieskiego, w tej drodze przez całe nasze życie. I myślę, że warto zaufać Kościołowi, jeżeli Kościół mówi, że potrzebny jest chrzest święty, że ten grzech pierworodny zaistniał, że on ma wpływ na nasze życie. Warto temu Kościołowi zaufać i wiemy z Apokalipsy świętego Jana, że ten Kościół, który jest teraz tutaj na ziemi, którego jesteśmy członkami, jest tym Kościołem wojującym, właśnie wojującym z tym duchowym nieprzyjacielem. A dopiero po drugiej stronie jest ten Kościół, który triumfuje, ci wszyscy święci, którzy przeszli przez życie właśnie po Bożemu, którzy wygrali tą walkę ze złym duchem i są teraz z Bogiem w niebie. <clears throat> Tak więc no musimy tutaj, potrzebujemy tych narzędzi, potrzebujemy chrztu, potrzebujemy napełniania się Duchem Świętym, potrzebujemy przede wszystkim poznania Słowa Bożego, bo jak mówi święty Hieronim, kto nie zna Pisma Świętego, nie zna Chrystusa. A to też jest warunek, żeby kiedyś, wiecie, rozpoznać Pana.
Być tymi pannami, które są zaproszone na ucztę, a nie tymi, przed którymi się zamyka drzwi, które dopiero spóźnione gdzieś biegają, szukają oliwy do swoich lamp. I tutaj odnośnie jeszcze chrztu małych dzieci, tak sobie pomyślałam, niektórzy uważają, że dzieci się rodzą jako właśnie tabula rasa, jako takie czyste kartki, że dzieci są dobre, że są niewinne. <clears throat> Tak naprawdę to można by nawet pomyśleć, że nie potrzebują tego chrztu, a jednak można sobie <laughs> zaobserwować wśród dzieci, jak to wszystko przebiega, to ich życie duchowe, że owszem, dzieci są też takie namaszczone Duchem Świętym, o ile są właśnie ochrzczone, ale też mają w sobie właśnie ten pierwiastek tego grzechu pierworodnego, bo <laughs> można zauważyć, że kiedy dziecko takie kilkuletnie wyjdzie gdzieś tam na podwórko, spotka się z niewłaściwymi <laughs> dziećmi, które są źle ukształtowane, przesiąknięte, wiecie, jakimiś brzydkimi wierszykami, brzydkimi słowami, to nasze dziecko bardzo szybko przyswaja te brzydkie wierszyki. Wcale nie trzeba mu kilka razy powtarzać i one łapią te niewłaściwe treści bardzo szybko. Dziecko ma taką skłonność właśnie nie jak taka czysta, biała kartka, tylko wręcz przeciwnie, jakąś ma taką wrodzoną skłonność też do złego. Natomiast jeżeli to samo dziecko będziemy chcieli nauczyć jakiejś pięknej modlitwy czy jakiegoś miłego wierszyka, żeby powiedziało, prawda, tam babci czy cioci na urodziny, to będzie bardzo trudno <laughs> mu to wpoić i będą duże opory, żeby się nauczyć na pamięć czegoś. Natomiast tutaj, prawda, czy złe słowo nieprzyzwoite, czy jakiś wierszyk bardzo, bardzo szybko <laughs> jest zaabsorbowany, zapamiętany. Także to, myślę, też jest jakiś dowód na to, że ten pierwiastek zła, on jakby z pokolenia na pokolenie też jest jakoś tam przekazywany. I co tu chciałam jeszcze powiedzieć?
Właśnie, że ten rodzaj tego obmycia takiego duchowego, tego chrztu jest bardzo ważny, bo myślę, że tak jak obmywamy dziecko fizycznie, staramy się wszelkie jakieś tam brudy, czy z pomiędzy paluszków, prawda, <laughs> wszystko umyć, nawet tam, gdzie nie widać, to wszystko staramy się wydłubać, żeby tam żadnej infekcji nie było, żeby nie było, no żeby coś niedobrego się nie działo w organizmie dziecka, czy tam w uszach, prawda, chociaż się broni, to myjemy mu uszki, zęby też myjemy, chociaż nie lubi. Także staramy się o tą fizyczną czystość dziecka, natomiast ta czystość duchowa też jest bardzo ważna. Też warto zaufać Kościołowi i myć nawet tam, gdzie wydaje nam się, że przecież dziecko jest czyste, niewinne, że nie widać może tego złego pierwiastka <clears throat> w nim samym. Jednak jeśli zaufamy Kościołowi czy Pismu Świętemu, gdzie też tam całe domy były chrzczone, to co święty Piotr mówił, prawda, ochrzcijcie się wszyscy i nawróćcie się, a dostaniecie w darze Ducha Świętego, bo to jest obietnica dla was i dla waszych dzieci. Czyli wszyscy w tym uczestniczymy, wszyscy uczestniczymy w tych złych aspektach, trudnych, niebezpiecznych, ale też w tych wszystkich dobrodziejstwach. <clears throat> Co jeszcze sobie zapisałam? <clears throat> Także, że te wszystkie osady jakieś negatywne po grzechach, po przodkach, po wszelkich jakichś nieposłuszeństwach względem Boga, że to wszystko właśnie w wodach chrztu mamy nadzieję obmyć. Kościół nam to zapewnia, że jesteśmy od tego momentu jesteśmy czyści. Możemy właśnie z tą czystą kartą współpracować z Duchem Świętym. I myślę, że jest to ważne również odnośnie dzieci, odnośnie wszystkich, którzy też może jakoś tam się buntują przeciwko temu, że dlaczego oni muszą dźwigać i płacić za grzechy po przodkach. Ale myślę, że to wszystko jest bardzo sprawiedliwe. Po pierwsze, że jest to właśnie rodzaj takiej szczepionki, tego ostrzeżenia, ale też dostajemy przeciwko temu wszelkie antidotum od Kościoła.
Dostajemy słowo od Pana Jezusa, prawda? Słowo jest życiem, słowo jest egzorcyzmem, Słowo Boże, słowo jest mądrością, także to wszystko nam służy. Te wszelkie dary są o wiele, wiele, wiele nieporównywalnie większe od tego, od tej skazy, na którą musimy uważać, z którą musimy zrobić porządek <laughs> w swoim życiu i w życiu tych osób, za które jesteśmy odpowiedzialni. Szczególnie mam to na myśli nasze dzieci. Także tyle, taka <laughs> moja odpowiedź. Mam nadzieję, że coś Wam to też rozjaśniło i pomogło w przemyśleniach też, bo myślę, że każdy powinien na swój użytek zaczerpnąć Słowa Bożego, szukać w nim wyjaśnień i przemyśleć to wszystko. Myślę, że jestem pewna, Pan Bóg daje każdemu chętnie i do pełna tych przemyśleń, tych mądrości. Każdemu, kto szuka, będzie dane, także też szukajcie sami. <laughs> I chyba tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za wszelki rodzaj wsparcia od wszystkich. Dzisiaj podziękuję Natalce <laughs> serdecznie za wszelkie wsparcie od niej i taki doping do tego, żeby dalej działać, nagrywać i wszelkie wsparcie od Ciebie, Natalciu. <laughs> Pozdrawiam serdecznie wszystkich z Bogiem. Pa, pa.